Cześć kochani, mam na imię Agata, jestem właścicielką sklepu mamazen kropka p l i jestem również doradcą noszenia dzieci. Uczę rodziców, jak nosić swoje maluchy komfortowo, a przede wszystkim bezpiecznie. Chciałabym przedstawić Wam dzisiaj nosidełko firmy Kavka. Jest to model Multi-Age, czyli takie nosidełko, które rośnie razem z maluchem. Jeśli nie znacie jeszcze tego nosidełka, to przybliżę Wam go w kilku słowach. Nosidełka Kavka są szyte w Polsce przez Anię Kawkę, którą serdecznie pozdrawiam. Ania, robisz super robotę i Twoje nosidełka są naprawdę ekstra. A dlaczego takie są, to zaraz Wam o tym opowiem. Przede wszystkim są to nosidełka ergonomiczne, czyli panel jest w taki sposób zaprojektowany, by dziecko miało ułożone nóżki w pozycję tak zwaną M, czyli pozycję żabki, która wspiera fizjologiczne ułożenie bioderek. Pasy są bardzo dobrze wypełnione, zarówno pasy naramienne, jak i pas biodrowy. Oczywiście nosidełko spełnia wszystkie normy, jeśli chodzi właśnie o, o tego typu nosidełka. Jest wykonane z bawełny, dokładnie z materiału chustowego, który jest bardzo przewiewny, fajnie pracuje i naprawdę komfortowo się w nim nosi. Dodatkowym atutem tego nosidełka są przepięcia pasów naramiennych, czyli możemy je zapiąć albo tutaj na wysokości panelu, albo pod nóżką dziecka mamy taką dodatkową sprzączkę. I to nam daje więcej wariantów noszenia w tym nosidełku. Teraz pokażę Wam, jak przygotować nosidełko do założenia wtedy, kiedy otrzymujecie je po raz pierwszy. W komplecie z nosidełkiem otrzymujecie instrukcję i gorąco zachęcam Was do zapoznania się z nią, ponieważ jest tu wiele istotnych informacji. Oprócz instrukcji otrzymujemy również kapturek. Zaraz pokażę Wam, jak go przypiąć. Tutaj u góry w panelu są napki. Wpinamy kapturek z jednej i z drugiej strony. A jeśli chcemy go później wyregulować, używamy do tego takich pętelek, które zakładamy na sprzączkę na pasie naramiennym i możemy płynnie przesuwać właśnie tutaj po yy, takiej specjalnej szynie naciąg tego kapturka. To, co jest dla nas najważniejsze, w pierwszej kolejności regulujemy panel, żeby dostosować go do gabarytów dziecka. Panel regulujemy takim specjalnym rzepem, a na pasie mamy dodatkową wskazówkę, jak ustawić panel w odpowiedniej wielkości względem wagi dziecka. Przyklejamy i to samo robimy z drugiej strony. Zawsze układamy panel symetrycznie. Przyklejamy rzep i nosidełko mamy już na szerokość wyregulowane. Warto również przed nałożeniem poluzować sobie wszystkie pasy.
Przy sprzączkach znajdują się takie specjalne skrzydełka, które nam to ułatwiają, bo można łatwo odgiąć wtedy yy, pasek i łatwiej go zapiąć i rozpiąć. Na końcach pasków, jak widzicie, znajdują się specjalne gumeczki. Są one po to, że jeśli podociągamy nosidełko i wszystkie paski będą nam zwisały, możemy je zwinąć, zabezpieczyć gumką i nie będą nam się już plątać. W taki sposób pasy naramienne mamy zluzowane. Zluzujemy sobie jeszcze klamrę na pasie biodrowym. Również ściągamy gumkę i przesuwamy klamrę. Tak przygotowane nosidełko możemy założyć na siebie. Zawsze zaczynamy od pasa biodrowego. I tak, jeśli nasze dziecko jest małe, to wówczas pas zapinamy na wysokości naszego pasa. Bierzemy klamrę. Ważne jest, żeby tą klamrę przełożyć przez gumkę, która znajduje się przy, przy zapięciu. Już Wam pokażę, dlaczego to jest takie istotne. Ok, co się dzieje? Jeżeli, nie daj Boże, klamra Wam się rozepnie, to wówczas zatrzyma się właśnie na tej gumce i nosidełko Wam nie spadnie, w związku z czym dziecko nie wypadnie z nosidełka. Pamiętajcie, żeby zawsze tą gumeczkę przełożyć przez klamrę. Zapinamy klamrę. Najlepiej wciągnąć brzuch i dobrze dociągnąć pas. I jak mówiłam, małe dzieci, pas na wysokości naszego pasa. Jeśli dzieci są większe, pas zapinamy na biodrach, czyli ja Wam teraz pokażę, trochę go zluzuję. O, pas powinien być mniej więcej gdzieś tutaj. Ta różnica wynika z tego, że większe dzieci, jeśli będą zapięte na pasie, będą Wam zasłaniać widok i też dla nich będzie to mniej komfortowe. Ja mam pas zapięty troszkę wyżej. Możemy już teraz przejść do układania maluszka. Nie mamy ze sobą dzisiaj dziecka, mamy lalkę, która nam w tym pomoże. To jest Leon, który pomaga nam właśnie w prezentacjach. Ok, co robimy? Yy, przytulamy maluszka do siebie. Rączki układamy mniej więcej na wysokości naszej klatki piersiowej, a nóżki troszkę poza panel. Chciałabym Wam pokazać dwie możliwości zapięcia nosidełka. Jeżeli ktoś nie umie sięgnąć na plecy, żeby zapiąć sobie nosidełko z tyłu, to pokażę Wam za chwilę, jak zrobić to łatwiej. A tak jak robimy to normalnie, to zakładamy panel na plecy maluszkowi, pasy naramienne na ramiona i ten pasek, który jest z tyłu, nazywa się chest belt. Zapinamy go właśnie na plecach.
Następnie dociągamy paski, żeby wyregulować długość pasów naramiennych. W ten sposób maluszek na pewno nie wypadnie nam już nosidełka, ale pozostało nam jeszcze jego wyregulowanie. Jak widzicie, nosidełko tutaj dość mocno zasłania główkę. Niektórym maluszkom może być tak wygodnie, ale jeśli będą chcieli coś, chciały coś widzieć, to yy, musimy ten panel wyregulować. Robimy to w taki sposób, że ściągamy te paski, które znajdują się na panelu z jednej i z drugiej strony i możemy tutaj troszkę ułożyć właśnie yy, górę nosidełka. Ok. Yy, również te paski warto sobie ściągnąć. Jeśli nie jesteś wysoką osobą, to yy, będzie Ci wygodniej, kiedy będą naciągnięte. Zwróć uwagę, żeby wszystkie paski były ustawione mniej więcej symetrycznie, czyli żeby miały tą samą długość. Dzięki temu całe nosidełko też będzie założone symetrycznie. Jeszcze te paski z tyłu, jak widzicie, ten był troszkę niedociągnięty. O, teraz jest równo. Teraz pokażę Wam drugi sposób, jak założyć nosidełko na siebie. Muszę tylko sobie troszkę poluzować i rozpiąć. Co robimy? Zanim założymy nosidełko na siebie, po prostu zapinamy sobie chest belt wcześniej. Bierzemy obydwa paski i spinamy je ze sobą, zanim włożymy maluszka do nosidełka. Bierzemy dziecko, tak samo układamy je na sobie. Nóżki trochę szerzej, rączki na siebie. Przykrywamy panelem plecka, a spięte pasy po prostu przekładamy przez głowę. W ten sposób wystarczy już tylko wyregulować pasy naramienne i nosidełko jest zapięte. Teraz pokażę Wam, jak łatwo ściągnąć z siebie nosidełko. Tak jak robiłam to przed chwilą, luzujemy pasy naramienne. Tutaj przy zapięciach są takie specjalne skrzydełka, które nam to ułatwiają. Z jednej i z drugiej strony. Rozpinamy pas i ściągamy z siebie nosidełko, a potem odkładamy dziecko. Pozostaje nam zdjęcie pasa biodrowego.
I już uwolniłyśmy się z nosidełka. Jak widzicie, i zakładanie, i zdejmowanie nosidełka jest bajecznie proste i nie powinno sprawić Wam żadnych problemów. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej o nosidełkach, to serdecznie zapraszam Was na nasz blog, który znajduje się na stronie blog kropka mamazen kropka p l. Zapraszam Was również do sklepu mamazen kropka p l, ponieważ znajdziecie w nim, y, różne modele nosidełek, nie tylko Kavka, ale też, y, innych firm. Y, jeśli natomiast jesteście ze Śląska, to możecie nas odwiedzić w Tarnowskich Górach. W sklepie stacjonarnym prowadzimy konsultacje nosidełkowe. Możecie przymierzyć nosidełko, wybrać takie, jakie pasuje najlepiej dla Was i dla Waszego malucha. My chętnie Wam w tym pomożemy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Będę wdzięczna, jeśli zostawicie pod nim łapkę w górę i zasubskrybujecie nasz kanał, ponieważ wkrótce pojawią się kolejne filmiki o nosidełkach, chustach i nie tylko.